Cześć, z tej strony Mateusz ze sklepu internetowego pneumatyka.eu. Używany kompresor śrubowy cieszy się sporym zainteresowaniem potencjalnych klientów. To zdecydowanie tańsza alternatywa dla nowych urządzeń, jednak poza korzystniejszą ceną na nabywcę czekają także pewne zagrożenia. Chodzi tu przede wszystkim o brak gwarancji oraz niepewne informacje o stanie technicznym kompresora. Z tego filmu dowiesz się, na co zwrócić uwagę, gdy chcesz kupić używany kompresor śrubowy. Dowiesz się też, jakiego typu sprzedawców szukać i jakie konkretnie używane kompresory śrubowe warto w ten sposób nabyć i dlaczego. Używany kompresor śrubowy to zakup porównywalny z zakupem używanego samochodu. Dlatego też warto poświęcić mu przynajmniej tyle samo uwagi. Podstawową sprawą, jaką należy wziąć pod lupę przy zakupie używanego kompresora, jest jego stan techniczny. Tylko jak to sprawdzić? W wypadku dużych kompresorów, zwłaszcza śrubowych i łopatkowych, sprawa może być dość prosta. Takie maszyny muszą przechodzić przeglądy okresowe co określoną ilość roboczogodzin. Takie przeglądy powinno się wykonywać zarówno w okresie gwarancyjnym, bez przeglądów użytkownik traci gwarancję, jak i po jego zakończeniu. Potwierdzeniem takich przeglądów mogą być naklejki na kompresorze, wpisy do książki serwisowej urządzenia lub faktury za przeprowadzone przeglądy. Jeśli przeglądy nie były robione na czas, ryzyko awarii jest większe. Do tego, jeżeli kompresor jest wyposażony w panel sterujący, można sprawdzić błędy zapisane w pamięci w poszukiwaniu czegoś podejrzanego. Poza sprawdzeniem papierów, warto też sprawdzić stan techniczny kompresora, czyli zajrzeć do środka. Na co zwrócić uwagę podczas oględzin? Jaki jest przebieg kompresora? Powinieneś porównać liczbę przepracowanych godzin, będzie to licznik analogowy lub zapis w sterowniku, do czasu, jaki kompresor spędził u właściciela. Jeżeli kompresor chodził przez 24 godziny na dobę, to przekłada się to na duże zużycie części. Lepiej poszukać kompresora, który nie spędził całego życia pod maksymalnym obciążeniem. Czy w środku jest czysto? Kompresor śrubowy powinien pracować w czystym, niezapylonym środowisku. Jeżeli w środku jest gruba warstwa brudu, to po pierwsze kompresor nie pracuje w odpowiednich warunkach, a po drugie nikt o niego nie dba. Czy filtr powietrza, separator oleju i filtr oleju są oryginalne, czy to zamienniki? Jeżeli to oryginały, to właściciel nie oszczędzał na dbaniu o swoją maszynę i jest duża szansa, że przeglądy wykonywał autoryzowany serwis. Jaki jest stan pasków klinowych? Jeżeli występują i paski są mocno zużyte, to o kompresor nie dbano w dostateczny sposób i będzie trzeba ten pasek wymienić. Jeżeli są w bardzo dobrym stanie, to znaczy, że kompresor albo dużo nie pracował, porównaj to z przebiegiem kompresora, albo ktoś je regularnie wymieniał. W jakim stanie jest stopień śrubowy? Jeżeli jest możliwość wymontowania stopnia śrubowego i sprawdzenia, w jakim jest stanie, to jest to sytuacja idealna. Stopień śrubowy powinien być całkowicie pozbawiony jakichkolwiek zarysowań i kręcić się bez oporów. Jeżeli jest inaczej, nie kupuj.
Jaka jest rzeczywista wydajność? Włącz kompresor i napełnij jakiś zbiornik, aby sprawdzić czas nabijania. Dzięki temu będziesz mógł obliczyć faktyczną wydajność kompresora i porównać ją z danymi na tabliczce. Jeżeli rzeczywista wydajność jest dużo niższa niż na tabliczce, to warto poszukać innego kompresora. Co z gwarancją? Idealną sytuacją byłaby, gdyby sprzedający udzielił na kompresor własnej gwarancji, jednak jest to bardzo mało prawdopodobne, bo mało kto weźmie na siebie taką odpowiedzialność. Można też szukać takich kompresorów, które łapią się jeszcze na gwarancję producenta. Nie ma jednak na polskim rynku zbyt wielu maszyn, które mają gwarancję dłuższą niż 2 lata i mało który właściciel sprzedaje kompresor przed zakończeniem gwarancji. Okazję można trafić w naszej firmie, która daje 5-letnią gwarancję na niektóre swoje kompresory. Dzięki temu da się kupić 3-letni sprzęt, który ma przed sobą jeszcze 2-letnią gwarancję producenta. Jest też pewien typ sprzedawcy kompresorów używanych, który może dać własną gwarancję. Od kogo kupić używany kompresor śrubowy? Są 4 podstawowe typy sprzedawców używanych kompresorów. Użytkownicy końcowi, handlarze używanym sprzętem, wypożyczalnie sprzętu pozbywające się maszyn i firmy, które handlują własnymi kompresorami i mają własny serwis. Użytkownicy końcowi czasem nie dbają o kompresor. Użytkownik nie zawsze zna się na kompresorach i często nie potrafi nawet konserwować go zgodnie z instrukcją obsługi. W tym wypadku musisz bezwzględnie dokonać drobiazgowych oględzin i pytać o papiery. Jeżeli chcesz kupić sprężarkę przez internet, to koniecznie zapoznaj się z innym filmem, który znajdziesz na naszym kanale. Handlarze używanym sprzętem. Z tym typem jest jak z komisem samochodowym. Możesz trafić zarówno na perełki, jak i na totalny złom. Tutaj też polegaj głównie na oględzinach, pytaj o papiery i o gwarancję. Wypożyczalnie sprzętu pozbywające się maszyn to o wiele lepsze rozwiązanie niż dwa poprzednie. Takie firmy sprzedają maszyny, kiedy te zarobią na siebie i przyniosą określone zyski, aby odświeżyć flotę i mieć zawsze cały sprzęt na gwarancji. Najczęściej dobrze pilnują serwisów i dbają o sprzęt, bo przeglądają go po każdym wypożyczeniu. Takie firmy mają też dość dokładne książki serwisowe lub ich odpowiedniki w swoim systemie. U takiego sprzedawcy dość często uzyskasz gwarancję. Firmy handlujące kompresorami z własnym serwisem to czasami jeszcze lepsza opcja niż zakup kompresora z wypożyczalni sprzętu. Takie firmy często pomagają swoim klientom w sprzedaży ich kompresorów wymienianych na nowe. A znając historię serwisową danej maszyny, mogą udzielić na nie gwarancji. Czy używany kompresor śrubowy to optymalne rozwiązanie? Najlepszym rozwiązaniem jest jednak połączenie opcji trzeciej i czwartej, czyli firma handlowa, która ma też swoją wypożyczalnię i serwis. Jeżeli w dodatku taka firma ma w ofercie kompresory z długą gwarancją producenta, to nie ma lepszej opcji.